Heja, heja, witam się z Wami w ten piękny dzień. Mam nadzieję, że u Was też ładnie tak słoneczko świeci. Mam nadzieję, że łapka do góry, komentarzyk i zaskrubuj, zaskrubuj, zaskrubuj. <laughs> Tutaj oczywiście wpa-, wpadła kreatynka, albo jakby było inaczej. Dzisiaj środa, więc, e, dzień, e, treningowy, więc kreatynka musiała być. A teraz zabieram Was na małe zakupki, bo okazało się, że jak weszłam do łazienki, to ani płynu do rąk, dlatego nienawidzę nieprzezroczystych opakowań. Pasta do zębów tak samo wyszła, <laughs> więc no, jesteśmy w Lidlu. Tutaj warzywka, idziemy na mały przegląd, co tam w koszach jest ciekawego. O, patrzcie się, dla kiciusia. Jakie fajne nawet. No i wcale nawet niedrogie, dziesięć euro. Z poduszeczką w środku. I tutaj o, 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 cofamy się. Drapaczek. No, w sumie metr piętnaście. No, dla mojego kiciusia by był idealny na balkon. Idziemy zobaczyć, co tam dalej słychać, ale widzę, że nic ciekawego nie ma. Tutaj coś do podgrzewania. Nie mam pojęcia, co to jest. Tutaj płyny. To nie dla kobitek, chociaż może któraś. Tutaj też. Więc wracamy się, nie ma nic ciekawego. No powiem Wam, że dzisiaj, dzisiaj w Lidlu w koszach nic jakiegoś takiego porywającego nie było. Co by mnie tutaj oko zaciekawiło, więc idziemy po pastę. Ewidentnie za duży wybór, więc weźmiemy X X L, może na dłużej starczy. O, tutaj mój ulubiony płyn do rąk. Pięknie pachnie. Ostatnio go nie miałam, dlatego wyszedł. Tutaj ciasteczka dla chłopaków, ich ulubione. Więc idziemy do kasy, a jeszcze gratisek. Uwielbiam gratisy, a syn mówi, że za darmo to bardzo dobra cena, więc jak najbardziej. Idziemy do domku, pamiętamy o piciu wody. Oczywiście butla uwalona syropem, bo jakby można było inaczej. Po napełnieniu butli wskakujemy na śniadanko. Jest rzodkieweczka, jest pomidorek, jajeczko, bułeczka z serkiem ziołowym. Bułeczka oczywiście pełnoziarnista. Na drugie śniadanko jest, ym, ciasto marchewkowe. Podlinkuję Wam pod spodem, e, przepis. Oczywiście do tego jest, e, kawusia na owsianym. Jakby mogło być inaczej. Uwielbiam. Uwielbiam takie drugie śniadanka. Na obiadek jest, y, łosoś na parze i sałatka z fetą, z oliwkami, ze szpinakiem.
Tutaj macie już deserek, to jest chia, jogurt, tam są też borówki, pówki orkiszowe i chyba, chyba to wszystko. A nie, jeszcze białeczko waniliowe. Dzisiaj środa, więc wybieramy się standardowo na siłownię. Wpuszczają mnie albo i nie, a jednak tak. Więc wchodzimy, robimy swoje i wychodzimy. Boże, jak to szybko mija. Ja nie wiem. <laughs> Za szybko. Więc jedziemy do domku. W domku czeka na nas kolacyjka. Na kolację jest ogóreczek, szynka drobiowa, jajo, pomidor, kromka chleba pełnoziarnistego, a w środku zieleninka. Mam nadzieję, że się podobało, więc kciuk do góry, jakiś zostaw po sobie komentarz i subskrybuj, żeby mnie znowu odwiedzić. Buźka, pa!